Pod moim ostatnim filmem dotyczącym The Bite of eighty-seven mocno daliście o sobie znać w komentarzach. Niektórym osobom teoria ta spodobała się, a niektórym nie. Dyskusja na ten temat była na tyle duża, że postanowiłem poświęcić ten film właśnie na odpowiedź na wasze komentarze. Oprócz tego w odcinku tym zajmę się również waszymi pytaniami z mojej strony na Facebooku, więc jeśli takowe zadaliście, to zacierajcie rączki, bo będziecie sławni. Chciałbym jeszcze podziękować Sagallie za zrobienie dla mnie rysunku na potrzeby tego odcinka. Namiary na jej kanał i fanpage znajdziecie w opisie. Uważam, że warto tam zajrzeć, bo odwala tam kawał naprawdę dobrej roboty. Dobra, koniec tego wstępu, lecimy z tematem. Tak więc na początek odpowiem na komentarz Sagallie. Pozdrawiam przy okazji. Głównym problemem, wokół którego wszystko się kręci, jest kwestia Ballon Boya. Pytanie o to, czy jest animatronikiem, czy tylko pustą dekoracją. Jest to ciekawa i kontrowersyjna sprawa, bo mamy zarówno argumenty popierające wersję, w której jest on robotem, jak i takie, które temu zaprzeczają. Teraz dla porządku zapoznamy się z nimi, a później zastanowimy się, czy można je jakoś ze sobą połączyć. Oglądajcie do końca, bo udało mi się odpowiedzieć na to pytanie. Tak więc oto argumenty, które mówią, że Ballon Boy jest tylko dekoracją. Po pierwsze, Phone Guy ani razu o nim nie wspomina. Po drugie, nie ma endoszkieletu. Po trzecie, nie potrafi nas bezpośrednio zaatakować. Od razu powiem, że nie uważam ich za zbyt przekonujące. Na moje można je wszystkie obalić. To, że Phone Guy o nim nie wspomniał, wcale nie oznacza, że Ballon Boy to nie robot. Uważam, że mógł być po prostu poboczną atrakcją z ograniczonymi funkcjami, więc uznał go za nieistotnego i po prostu pominął. Poza tym, jeśli byśmy szli tą drogą rozumowania, że jeśli Phone Guy o czymś nie wspomniał, to to nie istnieje, to zwróćcie uwagę na to, że nie wspomniał też nic o Toy Chice, Toy Bonnim i Toy Freddym. Czyli co, oni też nie istnieją? Nie, oni istnieją. Phone Guy mówił o nich jako grupie, że pizzeria zakupiła grupę nowych animatroników, właśnie Toyów. Nie wymieniał ich składu, więc Ballon Boy miał pewne prawo do nich należeć. Brak endoszkieletu u B B również nie skreśla go z listy animatronów. Marionetka również takowego nie posiada, a potrafi się poruszać i pełni ważną rolę w grze. Uważam, że to, że nie posiada jumpscare'a, również nie można uznać jako argument. Sądzę, że to, że zabiera nam baterię zamiast nas zabijać, jest elementem mającym wprowadzić nieco dynamiki do gry. Takiego mrocznego klimatu, wiecie. Dzięki Balloon Boyowi Scott wprowadził do swojej gry taki typowy element bezradności. Słyszysz upiorny śmiech małego gnojka i wiesz, że za chwilę wyskoczy na ciebie Foxy, jednak nie możesz z tym nic zrobić. Podobna sytuacja była we FNAFie jeden, gdy nie mogłeś zamknąć drzwi przed animatronikiem. A teraz kwestia dla tych, którzy uważają, że B B porusza się za pomocą naszej wyobraźni, więc jest halucynacją niezdolną do zabicia nas. Przyjmijmy na chwilę teorię, że naprawdę tak jest. B B rzeczywiście porusza się, bo jest halucynacją i właśnie dlatego, że nią jest, nie zabija nas. Więc wniosek? Halucynacja nie może nas zabić, czyż nie?
Jednak Golden Freddy jest halucynacją, a mimo to nas zabija. Więc dlaczego Ballon Boy, nawet jeśli byłby halucynacją, miałby tego nie robić? Nielogiczne. Poza tym, że przed chwilą podważyłem argumenty mówiące, że Ballon Boy to dekoracja, to zebrałem jeszcze dowody na to, że jest on toy animatronikiem, który może się poruszać i teraz właśnie do nich przejdziemy. Teraz przechodzimy do argumentów, które udało mi się zebrać potwierdzących moją teorię mówiącą, że Ballon Boy należy do toy animatroników. Według mnie dosłownie miażdżą one poprzednie, ale to pozostawię do oceny wam. Tak więc zacznę od najsłabszego. Po pierwsze, Ballon Boy posiada moduł głosu.
Hello.
Po drugie, znajduje się on w jednym miejscu z rozłożonymi częściami toyów we FNAFie trzy. Sam fakt, że można go rozkręcić na pojedyncze części, jakoś do mnie przemawia. Czy pusta, nic nieznacząca ozdoba byłaby tak precyzyjnie zrobiona? Według mnie, gdyby Ballon Boy był ozdobą, to byłby jednym kawałkiem. Wiecie, jakimś wystruganym czy wydrukowanym przedmiotem, który łatwo przenieść. Coś w tym stylu. Podział na segmenty jest typowy dla animatroników. Przedostatni dowód to ten rysunek. Widzimy na nim Balloon Boya wśród innych animatronów, co stawia go na równym poziomie z nimi. We FNAFie na rysunkach znajdują się tylko animatroniki. Pizzeria raczej nie wystawiałaby rysunków z wizerunkami nic nieznaczących atrakcji. Jak dotąd wszystkie rysunki z FNAFa przedstawiały właśnie animatroniki, więc raczej się to nie zmieniło. W tym miejscu jest obok marionetki i Bonniego. Zwróćcie uwagę, że jest w ruchu, puszcza balony. Dziecko, które zrobiło ten rysunek, raczej nie rysowałoby w ten sposób nieruchomej postaci, prawda? I teraz największy dowód, jaki znalazłem. Wiecie, co nim jest? Spójrzcie. Właśnie ta minigra z FNAFa trzy. Ballon Boy, tak jak Mangle, Toy Chica, Spring Freddy i Shadow Bonnie zanoszą tort dziecku. Te wszystkie minigry pokazują roboty, które zanoszą torty duszom zabitych dzieci. Według mnie ta minigra jest niepodważalnym dowodem na to, że Ballon Boy to animatronik zdolny do samodzielnego poruszania się. Naprawdę, jeśli mieliście jeszcze jakieś wątpliwości, to według mnie to powinno was teraz przekonać. Scott mógł równie dobrze na miejscu Balloon Boya postawić Toy Bonniego czy jakiegoś innego znanego nam animatronika, jednak tego nie zrobił i wybrał właśnie jego. Chciał rozwiać wszelkie wątpliwości na jego temat i pokazać, że jest naprawdę robotem. Jednak co do ugryzienia w osiemdziesiątym siódmym, to raczej rzeczywiście nie on był jego sprawcą, ponieważ nie miał po prostu czym odgryźć płata czołowego. Brak endoszkieletu jest jego znaczną cechą. Robiąc wcześniejszy film, nie uwzględniłem tego, mój błąd. Więc podsumowując odpowiedź na ten komentarz, Ballon Boy raczej odpada z listy kandydatów do The Bite of eighty-seven, jednak jest on bez wątpienia animatronikiem. Tak więc uzyskaliśmy konkretną odpowiedź na to, kto jest winowajcą. Jestem przekonany, że to była Toy Chica. Gdyby było inaczej, naprawdę bym się zdziwił. Więc komentarze It's Me Funtime Fredbeara, Liska i Sagallie okazały się mniej więcej zgodne z prawdą, przynajmniej według mnie. Z całym szacunkiem, ale wątpię, że ktoś z was przeanalizował tak dokładnie kwestię B B i mam nadzieję, że przekonałem was do tego, że Ballon Boy to animatronik.
Damian pisze, fajna teoria, ale Ballon Boy to dekoracja, a nie robot, a poza tym nadal obstawiam, że Mangle to zrobiła. Kwestię dekoracji właśnie wyjaśniłem, a co do Mangle to też bym ją wykluczył. Argumenty co do niewinności Mangle są w poprzednim odcinku. Plak pyta się, dlaczego nie ma Foxy'ego. Cóż, jak mówiłem wcześniej, Foxy był zamknięty w magazynie jako zapasowe części, więc nie miał prawa być na przyjęciu. Teraz czas na deser. Komentarze z Facebooka. Mój moderator pisze, kim jest Phone Guy? Tak więc na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi. W żadnej z gier nie znamy jego tożsamości, można się tylko tego domyślać. Jest wiele teorii na ten temat. Jedni mówią, że to Michael, inni, że William, jeszcze inni, że to dwie różne postacie. Ja osobiście nie mam na ten temat teorii, przynajmniej na razie. Możliwe, że Phone Guy z FNAFa jeden i z FNAFa dwa to ta sama osoba, jednak Phone Guy z FNAFa trzy to bez wątpienia nowa postać. Dawid pisze, czy Balloon Girl jest jakoś powiązana z Balloon Boyem? A więc na to pytanie są dwie odpowiedzi. Fabularnie nie, ponieważ ta postać nie ma absolutnie żadnego znaczenia, nie pojawia się nigdzie indziej niż pod naszym biurkiem we FNAFie dwa jako easter egg. Jest to bez wątpienia zwykła, nieistotna halucynacja. W całej fabule gry nie ma o niej absolutnie nic. Natomiast niefabularnie owszem, jest związana z Balloon Boyem. Jest to jego żeńska wersja. Michał pisze, czemu ciastko Chiki jest słodkie, a ona straszna? Pozdrawiam. Ja ciebie, Michale, też pozdrawiam, a co do pytania to... Hmm, kwestia gustu. Dla mnie na przykład obie są słodkie. I ostatnie pytanie na dziś od Oliwiera. Dlaczego Foxy jest aktywny we FNAFie dwa i czemu Mangle wydaje dźwięki starej krótkofalówki? Tak więc Foxy we FNAFie dwa jest aktywny, ponieważ mimo że stare animatroniki wycofano z użycia i zamknięto, to mimo wszystko ich nie zniszczono i tak samo jak u Toyów w nocy aktywuje im się tryb nocny, w którym mogą luźno chodzić, by ich silniki się nie blokowały długim czasem nieużywania. Pizzerii zależało, by old animatrony były sprawne, ponieważ w razie czego można je było rozłożyć i użyć do czegoś ich części, na przykład gdyby coś zepsuło się w tojach. Co do Mangle, to wydaje te dźwięki prawdopodobnie dlatego, ponieważ po The Bite of eighty-seven próbowała skontaktować się z policją i to, co słyszymy, to nagranie tego połączenia. Dzisiaj to już by było na tyle, dzięki wielkie za to, że oglądaliście, trzymajcie się, cześć.